Witamy serdecznie. Dzisiaj naszym pacjentem jest żuraw samojezdny Liebherr LTM 1080.
Będziemy demontować silnik. Klient zgłosił, że jest awaria, woda w oleju, olej w wodzie. Zaczynamy wyciągać silnik. Pierwsze od odbezpieczenia akumulatorów, wyłącznika masy, później spuszczamy płyn, a następnie będziemy rozkręcać i demontować pacjenta. W tym przypadku najlepiej ściągnąć masę minusową z akumulatora. Wtedy mamy wszystko bezpieczne, bo czasami wyłącznik masy jest awaryjny i może nie działać. Tu mamy taką banieczkę, żeby połapać płyn wszystki, żeby nie puścić gdzieś go do środowiska, nie zanieczyścić. Myślę, że ze trzy banieczki tutaj będą. To dosyć spory.
Wstępne osuszanie silnika zaczynamy od spuszczenia płynu chłodniczego pod kabiną. Wiadomo, później zawsze w bloku zostaje. Jak już troszeczkę go ogołocimy bardziej, przystąpimy do spuszczenia płynu z bloku silnika.
Po kolei pierwsze te osłony poodkręcamy, później weźmiemy chłodnicę z góry, bo to trzeba ściągnąć, żeby silnik wyjąć. To widzicie, że trzeba tą chłodnicę całkiem usunąć. No i następnie po kolei, po kolei, aż go wyciągniemy.
Jak widać, mamy tutaj silnik w układzie V, jest to V6 Liebherra o oznaczeniu D9406. Zaczynamy od chyba kukuryśników, no nie? Demontaż osłon w dźwigu jest dosyć, no, nie tak utrudniony, a taki żmudny, bo jest ich bardzo dużo. Wstępnie silnik już jest odsłonięty, jeszcze zostało nam chłodnicę ściągnąć, doloty i reszta osprzętu.
Tu mamy takie coś nie coś. Następna blaszka. O panie, zauważyłem, że tu jest cała chłodnica intercoolera zawalona olejem z wodą, co poszło z silnika. Nie wiem, czy to będzie tak widoczne, ale rura jest pełna olej z wodą. Teraz przystąpię do odkręcenia węży. Najlepiej sobie zaznaczyć czymś. Oczywiście podstawa przy mechanice to tritytka, cóż innego. Zaznaczę, żeby potem nie dochodzi, który jest zasilający, który jest ciśnieniowy, a lepiej to poznaczyć. A i lecimy. Delikatnie się nam tu prawdopodobnie wyleje, ale to jest...
Minimalna strata. Wstępnie zatkamy to jakąś szmatką. Po wyciągnięciu wszystko się to zabezpieczy prawidłowo, tak żeby tu się nie dostało żadne zanieczyszczenie.
Na chwilę obecną mamy tak, zluzowaną chłodnicę, cały zespół chłodnic. Czekamy na HDS-a, który nam to ściągnie na dół. W międzyczasie demontujemy osprzęt z tyłu, czyli rury wydechowe, zasys turbin i reszta osprzętu. Hop. Stop, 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 stop. Jeszcze pójdzie do góry? Czekaj.
Jeszcze minimalnie do góry.
Wszystko idzie tak jak ma iść? Dobra. Tak plus minus nad paletę, a my to musimy jeszcze zabezpieczyć, żeby na wentylatorach nie siadło.
Przypominamy, że w naszym sklepie internetowym możesz zaopatrzyć się we wszystkie potrzebne Ci części do odbudowy lub naprawy swojego silnika spalinowego. Zachęcamy do zapoznania się z naszym asortymentem, a w razie potrzeby lub wątpliwości zawsze możesz skontaktować się z naszym działem sprzedaży. Pomożemy i doradzimy. www.wibako.pl.
Po zdjęciu chłodnic mamy oto dostęp do wszystkiego dużo lepszy. Ale kręcenia jeszcze troszkę jest. Trzeba ściągnąć napęd wentylatorów, rury, łapy, tam turbiny. Będziemy się bawić dalej. O, tutaj mamy kolektor ssący. Widać, coś tu jest. Piękne. O, proszę, dobry. O, widać, tu jest dotankowany, jest do pełna. Olej z wodą zmieszany. Także ciekawy pacjent.
Teraz jak już mamy dużo miejsca, nastąpił podział obowiązków. Jeden łapie się od przodu, drugi rozbiera tył i później będzie rozkręcanie elementów od spodu. I miejmy nadzieję, że bez żadnych zaskoczeń się obejdzie.
Odkręciłem właśnie napęd wentylatorów. Teraz to próbujemy na bok odłożyć, żeby było lepsze miejsce do wału kardana. O, proszę. Już tu mamy coś więcej miejsca. Teraz można zacząć odkręcać wał kardana.
I później łapy. Najgorsze jest to, że silnik nam stanął w pewnym momencie. Nie wiem, czy dojdziemy z góry do wszystkich śrub. Po prostu nam gdzieś go zoporowało pewnie. Albo tuleja poszła, stąd te ślady wody w oleju. Ale damy mu radę. Nie z takich rzeczy się wychodziło.
Na chwilę obecną mamy zdemontowane już doloty i wydechy. Demontujemy teraz pompę hydrauliczną. Nie będziemy jej całkiem odkręcać z węży hydraulicznych, tylko ją weźmiemy i odsuniemy do tyłu. Później ją zabezpieczymy. Pompa nam wyszła dosyć delikatnym ruchem. Także będziemy działać dalej.
Tutaj udało się nam też ściągnąć wał pędny kardana. Aczkolwiek były lekkie problemy, gdyż nie szło odkręcić śruby. Trzeba było sobie pomóc takim oto kluczem. Dobrze, że dostęp jest dość dobry. Tarcza. No i przy montażu trzeba będzie założyć nową śrubę, a tą wykręcić na bazie. Wał tutaj leży spokojnie. Także przystąpimy jeszcze dwie przednie śruby odłap, alternator, rozrusznik i wyjeżdżamy tym czymś.
Teraz będziemy odkręcać alternator i rozrusznik. Jest to dosyć karkołomne, gdyż dźwig jest unieruchomiony. Nie da się bardziej opuścić mostów napędowych, więc dostęp do przewodów elektrycznych jest tak troszeczkę utrudniony, aczkolwiek do zrobienia. A to, że jestem miękki na prąd, to tak jak było kiedyś powiedziane, zawsze trzeba pamiętać masę zrzucić z akumulatorów.
A z drugiej strony, jakby to trąbą trochę poczepało, to może by się poprawił. Biorę się teraz za odpinanie wtyczek od wiązki silnika, bo wiązka musi zostać w maszynie, silnik zabieramy. Widać, jak ktoś tu już przed nami był. Zabezpieczone są taśmą, gdyż zaczaski zostały prawdopodobnie pourywane.
Jak widzicie, udało się nam już zluzować wszystkie śruby i cały osprzęt. Zaczęliśmy demontaż silnika. Jeszcze szybki rzut okiem, czy wszystko jest prawidłowo odpięte i dalej przystępujemy do wyciągania silnika z komory. No i można by rzec, że ptaszek opuścił swoje gniazdo.
Dobra, na dół.
Udało się, dzięki Bogu jest cały, nic się nie rozwaliło. Mamy drania, bierzemy go na warsztat i atakujemy dalej. No, silniczek mamy zdemontowany, położony na palecie, zabezpieczony, pospinany pasami, gotowy do transportu. Zabezpieczone zostaje wszystkie wloty, wyloty, żeby tam się nie dostało żadne dziadostwo podczas transportu. Jutro nam go kolega dostarczy na bazę, gdzie podejmiemy się dalszej weryfikacji, rozbiórki. No i prawdopodobnie remoncik będzie kapitalny.
No jak widzicie, zabezpieczamy teraz maszynę przed dostaniem się wody do przewodów hydraulicznych. Wiązkę elektryczną również będziemy zabezpieczać, bo woda ma dość negatywny wpływ na kostki. Także jeszcze nam chwilę zejdzie, a już się ściemnia.
No to prosimy o lajkowanie. Jeśli się komuś podobało, myślę, że na pewno tak. Do oglądania naszych kanałów i zachęcamy do oglądania naszej strony internetowej. Widzimy się w następnym odcinku. Dziękujemy.